Dla portalu Pasja Sportów Walki. Szpilka Artur, popularny Szpila, witaj.
Witam serdecznie.
Świeżo po wygranej z Sergiejem Radczenko, więc z mojej takiej obserwacji szczęśliwy jesteś. Widać, że z ciebie promieniuje szczęście, Artur.
No tak, ale wiele rzeczy na to się składa, ponieważ mówię, miałem tą kontuzję, były takie wzloty, upadki. Był upadek taki dość bolesny dla mnie bokserski, nawet nie jest fizycznie, tylko mentalnie. No i znowu gdzieś tam się wróciło to wszystko do normy. Walka wygrana, rewanżowa, wiele emocji towarzyszących wkoło tej walki, także już zeszło ciśnienie i jestem tutaj. Dzisiaj wspieram swoich kumpli, ostatnio oni byli u mnie na gali i mówię, coś nowego się zaczęło, fajna radość z tego wszystkiego i cieszę się.
Czy właśnie ta wygrana, ona ci nieco pomogła jakby zmazać taką, powiedzmy, mentalną w jakiś stopniu, nie chcę mówić, że plamę, że wygrałeś akurat z Radczenkiem, więc macie wyrównane?
Nie. Nie, że plamę, bo ja nie traktuję tego jako plamę, traktuję to jako przygodę w swoim życiu nową, było to w formule MMA, przede wszystkim Radczenko już walczył, miał 3 walki w MMA, także nie był tam nowicjuszem, to wiele rzeczy na to tak się, wiesz, przekładało. Ale dzisiaj już jest temat zamknięty, wygrałem, fajna przygoda się zaczyna i tyle. I tak to traktuję. Wszystko zostawiam w rękach włodarzy KSW, bo to oni tak naprawdę chcą jak najlepiej dla kibiców, naprawdę robią świetną robotę i na tym się skupiamy.
Dziś tak tożsamościowo czujesz się już właściwie zawodnikiem MMA, czy jeszcze ten boks ci chodzi po głowie?
Nie no jak, nie, ciężko się czuć zawodnikiem MMA, kiedy jeszcze, tak, to tak, ale nie, boksem się na razie odpuszczam to, ale chciałbym być się czuć zawodnikiem MMA.
To nowy etap.
Na razie to mówię, traktuję w formie przygody, ale każdą przygodę biorę na serio i chcę podnosić swój poziom cały czas stopniowo.
Dzisiaj walczy Michał Cieślak. Jak widzisz ten pojedynek z Niemcem, z mistrzem Europy zresztą, mocno bijącym zawodnikiem?
Ja jestem spokojny, ale tak jak mówię, Michał jest naprawdę kawał zawodnika, silny, dobrze, bardzo doświadczony. To dla niego jest przede wszystkim powrót do kraju, do ojczyzny po tych dwóch ciężkich walkach, które miał o Mistrzostwo Świata. I ja wiem, że on zaraz tam z powrotem wróci. Najważniejsze jest, co Michał ma w głowie. Ma świetny team, trenera Andrzeja, Karola. I no i kurde, wszystko ma, żeby znowu zaraz tam powrócić. I to na to liczę, po to przyjechałem też mu kibicować, bardzo w niego wierzę. Żałuję tylko, że nie ma Gardzielika, który miał dzisiaj walczyć, niestety kontuzja przeciwnika, bo też bardzo mu kibicuję. No i tak wiesz, tak to wyszło.
Tak jest, Artur. Mówi się, że polski boks jest w kryzysie. Jakie nie tyle są tego przyczyny, bo o tym się mówi bardzo dużo, ale jakie byś widział rozwiązanie na to, aby boks nieco podciągnąć?
Wiesz co, nie jestem gościem, który się zajmuje logistycznie, co można zrobić. Ja jestem fighterem, ja dostaję datę przeciwnika i się przygotowuję, więc ciężko mi to w jakimś sensie Wiesz, <laughs> układać, tak, od tego są ludzie. Wydaje mi się, że na pewno w jakimś sensie dużo to jest rywalizacja tych ludzi, żeby to była rywalizacja, żeby ich się chciało, ale to do tego jest potrzebne. Niestety mamy świat dzisiaj taki, że za dużo mamy wszystkiego w dupach, internet, nie wiem, paręnaście orlików, te orliki stoją puste. Jak ja byłem młody, to był jeden orlik i wszyscy się o niego bili, żeby zagrać, przynajmniej tak pamiętam te czasy. A dzisiaj mamy w chuj tego i wszystko jest puste. A chyba tutaj jest problem, za dużo w dupach.
Tak zapytam, śledzisz chłopaków z boksu olimpijskiego, z kadry, na przykład Damian Durkacz, mi się bardzo jego styl boksowania podoba. Właśnie co możesz powiedzieć o tym boksie olimpijskim i twoim zdaniem jakie są różnice główne między boksem zawodowym a boksem olimpijskim, albowiem mówi się, że są to trochę dwie dyscypliny inne jednak.
Wiesz co, ja jestem kibicem bokserskim, nie tylko zawodnikiem, ale kibicem, ale nie ostatnio nie śledziłem tych zawodników właśnie, ale Damiana Durkacza oczywiście kojarzę. Widziałem jego walki, to Damian Jonak też bardzo na niego stawiał, więc przez to też nawet je oglądałem. Ale ostatnio jakoś tak amatorski boks i nawet zawodowy, oprócz tego jak moi kumple, no to nie oglądam.
A też, Artur, zapytam o tą sztukę, bym powiedział, tej techniki bokserskiej, czy w ogóle sztukę bokserską generalnie. No mówi się, że boks jest sportem najniebezpieczniejszym z uwagi na najwięcej ciosów na głowę. I na przykład jak ja patrzę, moim zdaniem, na niektórych zawodników już po karierze, w jakim oni są stanie zdrowia, bo nawet Krzysztof Zimnoch, który zresztą twój oponent niedawny, który no reakcję ma powiedzmy jaką ma. Co ty o tym sądzisz, o właśnie tym boksie? No, sport jak każdy inny?
Słuchaj, boks to jest ciężki kawałek chleba i jeszcze raz powtarzam, każdy sport walki. Wiesz, chyba najbardziej przykre dla każdego sportowca jest to, że w pewnej chwili jest na samym szczycie, albo nawet nie szczycie, to taki bardzo pożądany przez kibiców, a nagle coś się łamie, przegrywa walkę i nagle wszyscy po nim jadą, nagle traci jakieś możliwości, traci grunt pod nogami i wtedy zostaje z tym wszystkim sam i to jest najbardziej stary przykre, bo wkładasz to, robisz to od najmłodszych lat, zapierdalasz całe życie, a nagle jedną walką ludzie, kibice potrafią ci tak to wszystko zniszczyć mentalnie, żeby się załamał. Dlatego ja dziękuję Bogu naprawdę, że jestem w tym miejscu, gdzie jestem, odżyłem znowu. A nie było łatwo, tak, bo każdy tylko potrafi mówić w internecie, kto nie ma o tym zielonego pojęcia, kto zobacz, że ja nie oglądam aż tak meczu piłki nożnej, ale zawsze jak gra Grosik, jak grają nasi lewy, no i wiadomo, z jakieś mecze to się ogląda, ale zobacz, że <laughs> zawsze na drugi dzień po meczach, nie daj Boże jeszcze przegranych dla naszej drużyny, to masz setki trenerów, każdy się na ten temat wypowiada, każdy wie, co lepiej powinien zrobić.
Setki ekspertów facebookowych.
No setki ekspertów i tak samo jest w boksie. Tylko w boksie jest to o tyle przykre, albo takie niesprawiedliwe, że to się odbija tylko na tobie, na zawodniku, a w piłce nożnej możesz to zwrócić na trenera, na drużynę, bo ten nie podał, bo tamten. No wiesz, mamy niestety, każdy tylko mówi, a nikt tego nie zrobi. No i ja się już tego przyzwyczaiłem, dlatego Ciężko trenuję, skupiam się na sobie i to jest chyba najważniejsze dla mnie.
Ja również tak uważam, natomiast w takim razie zapytam o popularność sportu walki w Polsce. Są coraz bardziej popularne walki na gołe pięści, których ja, powiem szczerze, nie jestem ich entuzjastą z uwagi na to, że no ręką się robi wszystko. Ręką robisz każdą czynność życiową i zawodnicy na tyle się narażają po to, żeby może troszeczkę pieniędzy, choć nie są to też zawsze duże pieniądze, sława, no ale jakby co dalej? Przecież życie się toczy dalej.
Znaczy wiesz co, ja nie chciałbym tu być tam jakoś tego kategoryzować, ponieważ sam jestem w tym Gromdzie komentatorem, jestem w studiu. Mi się to bardzo podoba, jeśli chodzi o widowisko, ale to jest naprawdę brutalny sport i szkoda mi tylko chłopaków, ponieważ cierpią na tym, ręce połamane. Mam nadzieję, że to po prostu się im opłaca i że robią to, bo na przykład jest z tego fajna promocja i fajne pieniądze. Na pewno Gromda jest bardzo popularna i tu nie ma co ukrywać. I na to liczę, że chłopaki są zadowoleni. Gratulacje. I to najważniejsze.
Choć twoja ukochana również walczy w MMA, jesteś dumny, że poszła w sport walki, bo ja gdyby moja dziewczyna, mówię swoje subiektywne zdanie, gdyby moja dziewczyna walczyła, nie chciałbym, jakoś nie przekonuje mnie na przykład. A jak jestem u ciebie? Jestem ciekawy.
Nie, mi też się to nie podoba, ale fajnie, że ona może się przekonać, przynajmniej przez chwilę, jaki to jest ciężki kawałek chleba, ile to jest tych treningów. Ona też lubi się bić, ona jest wariatką, pozytywną. Także cieszę się, ale nie chciałbym, żeby walczyła. Wolałbym jednak, żeby mimo wszystko sobie poszła, robiła swoje biznesy, a tam zostawiła miejsce dla mnie, czy tam dla innych ludzi.
Zapytam również, zawsze mnie ciekawiło, jak coś to wytniemy, o Krzysztofa Zimnocha. Czytałem taki wywiad, że powiedziałeś, że już w tym momencie nie masz nic do Krzysztofa. Jak ty się dzisiaj...
Nie mam nic do niego, jest mi szkoda, że tak się potoczyła ta kariera, w sensie, że w pewnym momencie właśnie mówię, był tutaj, a nagle to wszystko spadło, mówię to też, to wiem jakie to jest stary przykre dla ludzi, bo sam przeżywałem podobnie, może nie tak samo, ale podobnie i stary, mówię, po czasie wiele rzeczy dojrzewasz, no uczysz się, prawda, i najwyraźniej, najnormalniej w świecie ci jest szkoda, przykro, bo mogłeś to być ty. Na całe szczęście widzę, tak słyszałem, sobie poukładał wszystko, że poza boksem też ma tam jakiś sklep z kawą czy coś takiego, więc fajnie, że się mu układa i tyle. I na tym myślę, niech zostanie, nie?
Zapytam również, bo może to pytanie się nieco już śmieszyć, ale Marcin Najman jakby szeroko komentował, czy ty w ogóle jest...
W ogóle nie ma o czym nawet gadać.
Właśnie podkreślałeś, że się modlisz różańcem wojowników Maryi. Czy wiara w Boga pomaga ci, wiara w Jezusa Chrystusa, w Boga pomaga ci przezwyciężać takie codzienne rozterki, kłopoty?
No oczywiście, że tak. Gdybym nie miał tego różańca, to by tak nie było. Modlę się zawsze, co niedzielę odmawiam różaniec i tak, oczywiście, to każde to jest kwestia indywidualna, ale oczywiście, że tak.
Jak mogę zapytać, to był taki moment, że się w jakiś stopniu powiedzmy nawróciłeś, że czy zawsze byłeś, tylko się nie afiszowałeś?
Nie, ja zawsze wierzyłem, tylko po prostu z tym się nie afiszowałem. Uważałem, że Bóg nie ma nic do tego, po prostu My sami, a to nie do końca tak jest, bo to na wszystko ma wpływ.
Okej, więc dziękuję Ci serdecznie, wszystkiego dobrego, piona.
Dziękuję. Dziękuję.